Zyniak reluje o Brusie. Wbijam do niego na stream. Słucham tle.
Żeby po pierwsze zrobić coś nowego, po drugie k***a, nauczyć się grać w grę, w którą grasz k***a, 10 godzin dziennie i po trzecie, z racji tego, że to jest jakieś wydarzenie i będzie dużo ludzi, szansa na pokazanie się z fajnej strony przed tymi ludźmi. I on się k***a, obrażał, on kończył challenge, k***a, on trollował gierki i znowu k***a, ja tak na to patrzę, mówię, k***a, jaką oni mają cierpliwość k***a, do tych klaunów. Ja tego w nie rozumiem. To jest to samo, co w sumie Szeliga k***a, na turnieju zrobił. Wiesz, ktoś cię zaprasza, ktoś powierza ci fajną rolę, jest dużo osób to ogląda i ty k***a, nie robisz tego, co każdy normalny człowiek, co 100 streamerów, którzy to oglądali, k***a, by zrobili, bo im zależy. Jakby nie mogą wszyscy dookoła chcieć k***a, bardziej od ciebie, żebyś ty coś osiągnął. To jest dziwne. Zawsze myślałem, że
Zapraszam Was na największy turniej szachowy online w Polsce. Bilin Szachmat
Invitational.
Invitational. Udział wezmą takie gwiazdy jak Tomasz Fornal, Nitrozyniak,
Nieuczesana, Mokry Suchar, Kasix, Delord, Diables.
Przez 4 dni komentować dla Was będą profesjonalni szachiści i nie tylko. Pula nagród jest ogromna, bo aż 100 tysięcy złotych. Robi wrażenie. Nie może Was zabraknąć. 24, 25, 26 i 27 kwietnia. Całość harmonogramu oraz rozpiska, kto z kim gra, znajdziecie w komentarzu. Chrz.
Zawsze myślałem, że okej, jak jesteś kurwą, przede wszystkim dla swoich takich najbliższych, to koniec końców kurwa, zostaniesz jak sam, no jak ten palec w dupie, nie? A oni kurwa jakoś nie zostają, ty. Nie rozumiem tego. Oni w nic kurwa grać nie potrafią, nie potrafią powiedzieć nic ciekawego, nic sensownego. Dla mnie to są ludzie bez zainteresowań, bez pasji, bez hobby. Rozumiem, że czasami oglądasz kogoś, wiesz, jak były klipy w internecie, że ktoś sra do miski, to jest to śmieszne, <laughs> haha, sra do miski, co za debil, nie? Okej. No ale w jakimś momencie już trzeba by było no, przestać srać do miski, nie? Już też nie możesz się kurwa inspirować ziomkiem, który sra do miski. Nie wiem, zobaczmy to, ale kurwa, nie, naprawdę, jakby mi ktoś kurwa powiedział, o bo ja nie mogę, to mnie rozkurwa od środka. Jak można być takim spierdoliną, stary?
O, jest!
No, stary, ja do niego dzwonię, a on klika w Rasta gra. Tak.
Halo.
Weź już je zamknij, kurwa, Remigiusz, bo mnie wkurwiasz, naprawdę kiedyś.
Co?
Kurwa, ci wyjebie, Zamknij ryj z tą swoją, kurwa, narracją, chociaż kurwa jeden dzień byś tak zrobił, żeby kurwa, nie wiem, jestem zajęty, skąd nawet w ogóle wiesz, że gram Rasta, no.
A to nie było tak, czy nie powiedziałeś, że będzie za pół godziny?
Ja Pierdolę, irytujesz mnie w chuj, nie?
Monitor mi się wyłączył. O.
Naprawdę irytujesz mnie fest, kurwa, bym ci teraz...
Nie działa.
No, kurwa mać.
Co byś mu?
Kurwiasz mnie.
Dobra, Remek powiedział, czy będzie za pół godziny, czy nie? O co chodzi teraz?
No powiedział, że będzie za pół godziny.
No zaraz mu zacznie grozić jeszcze, rozumiesz?
No powiedziałem, że będę za pół godziny i co masz kurwa za problem?
No dobra, a grał w Rasta?
No znowu...
Skąd wiesz, że gra w Rasta?
A nie, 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 tutaj nieładnie się zachowujesz, ale no nie mogę tego powiedzieć, bo ja sam się spóźniam.
Skąd wiem, że gra w Rasta? No bo klika jakby grał w Rasta, to stwierdziłem, że gra w Rasta, no.
No kurwa, stwierdzasz, robisz swoją narrację, no i czat, kurwa, myje się.
A co robisz? A co robisz?
I stary, sprawdzam sobie filmik.
Stary, ale byliśmy umówieni na godzinę 13.
A ty robisz narrację? No dobrze, jebie mnie teraz cały twój czat przez twoją narrację i kurwa, masz zjebany uśmiech na ryju, no. Bo kurwa se przykontenciłeś znowu moim kosztem, wkurwiasz mnie powoli. Powiedz po prostu mnie wkurwiasz.
Bruce, ty jesteś kurwa normalna, dobra, szmato ludzka.
Ej, kurczę.
Szmato kurwa ludzka jebana. Po
Slay, my się nie odzywamy.
Dobra, zamknij ryj.
pierwsze, nie macie godzinie 13, to do ciebie kurwa dzwonię i takie rzeczy wygadujesz.
Dobra.
No powiedziałeś, że będzie za pół godziny, mówisz, że będzie za pół godziny. A, zmutował się, nie? Niech spierdala, nie no.
No, no jakby typowe, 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 kurwa, typowe. O, nie wiem, co mam powiedzieć, to się zmutuje. Rozumiesz to? Rozumiesz, kurwa, to? A to jakby, ja myślałem, że to jakiś jest mem, ale to naprawdę wygląda na jakieś losowe wybuchy estrogenu i to jest kurwa, pomylony kurwa testosteron kurwa, z upośledzeniem, jakby to jest kurwa jakiś naprawdę szał chuja to jest. No. Przyjdzie, coś tam się kurwa spulta pod nosem i za chwilę z siebie robi ofiarę, kurwa, i jest takim jęczydupą, nie? Ta, przyszedł, kurwił ucho i się zmutował. <laughs> Kurwa, to jest hit!
To jakaś kurwa totalna przecież.
No dobra, ale czekaj, jaki on filmik sprawdza? Bo on mówi, że się myje?
No stary, no kurwa, normalnie dzwonię do niego na Facebooku i wiesz co pierwsze słyszę, kurwa, klawiaturę, jakby napierdalał w Rasta, dosłownie jeden do jednego. To mówię, dobra, gracz w Rasta.
No nie, no rozumiem, no.
A mówię, dawaj, wyłączaj, wyłączaj Rasta, gramy w GTA. A on powiedział, no będę za pół godziny nara. Dosłownie to się dzieje.
Ej, no nie spodziewałem się, że w 12 minucie streama mojego dzisiaj nagle się
Tylko widzicie, tylko na koniec dnia wy stwierdzicie, że a chuj i kurwa zaprosicie go na następną gierkę, bo i nie wiem, bo to, że on jest gorszy, kurwa, i że jest jakiś kurwa skrzywiony społecznie, no to chyba nie jest jakiś ten, nie mówię tu jakiejś czegoś dziwnego, nie? Chyba jakby każdy to rozumie, każdy to widzi. Ja myślę, że oni się otaczają takimi ludźmi tylko dlatego, że oni się czują lepsi od nich i kurwa im to odpowiada, nie?
rozpocznie, kurwa,
No bo się kurwa irytuje na kurwa tego debila.
Ale co ja zrobiłem takiego? Co ja zrobiłem takiego?
No kurwa, dobrze wiesz co robisz, kurwa.
Co zrobiłem?
Jesteś kurwa stary, naprawdę.
Ta. Overpow za kurwa cel swojego bytu w internecie obrał niszczenie twojej kariery. Dosłownie. Dosłownie, dosłownie na tym kurwa, <laughs> dosłownie na tym <laughs> polega byt Remka w internecie. Żeby jak najbardziej zdyskredytować się w oczach kurwa ludzi. To jest właśnie... I takie wnioski może wyciągnąć tylko i wyłącznie człowiek zaburzony albo głupi. Tylko i wyłącznie.
Jesteś kurwa...
Najgorszym, co mnie spotkało.
Nie,
Przepraszam, musiałem ten cytat rzucić.
jesteś kurwa populistą kurwa i pospólstwem jesteś. I tyle ci kurwa powiem. Zajebiesz
Ale co ma kurwa jedno do drugiego?
Pospólstwo.
Chuj, że on ma problem z wysłowieniem się, ale on kurwa nawet nie zna definicji słów, których używa.
tekst. O, grasz Rasika, znowu się spóźnisz, wyjebałeś się. Jebać cię. O, czat nagle pisze jebać Bruce'a, git, <laughs> kontencik. Zajebiście, good job, Remigiusz. Good very job. Nawet nie wiesz, co kurwa robię.
Dzięki za bitsy, Daniel, dzięki za suba Blasej, Chrisy 7
<laughs>
A przecież możesz wyjaśnić, co robisz.
i Rudy Mamut.
No nie, tak. Narracja, jak już przez ciebie zaczął mnie jebać czat, mam wyjebane. Nie ma chuja.
Dobra, ty jesteś nienormalny, stary, ty jesteś nienormalny fest.
Ej, dobra, Bruce, ale uwaga, uwaga, tutaj porada.
Ty jesteś nienormalny.
Jak skłamał Remigiusz, to możesz to odwrócić i mogą pierdolić jego.
Nie, nie. No, nie wiem, może, nie wiem, ale
A widzisz, oni się cieszą po prostu z tego, że tamten się spłakał, content sam się robi, jest awantura, to siedzimy i słuchamy.
to mi się nie podoba.
Przecież on na 100% gra w Rusta. Mokry suar. Milion procent.
To mi się nie podoba.
Ale gdzie się gra w Rusta? Rust nie jest na Steamie, tylko gdzieś tam, tak?
Na Steamie, ale jest wszędzie offline na Steamie, żeby go nie snajpili. Po pierwsze,
Pisałem na Discordzie moim o 12:30, że będę do godziny.
Ej, Bruce.
I tyle.
ale Bruce.
Ej, Bruce, a ja ci chciałem podziękować za jedną rzecz. Bo myślałem, że złożyłem Remkowi najchujowsze urodzinowe życzenia, ale
No.
Ale nie, chuj w te urodziny, bo nawet dla takiego, no nie wiem, no zachowuje się jak pies, no moim zdaniem, w sensie, no nie wiem, no.
przebiłeś mnie.
Ty się zachowujesz jak pies.
Dobra, posłuchaj mnie bardzo ważnie, posłuchaj bardzo ważnie.
Ale ty o tym nie wiesz.
Dzwonię do ciebie na Facebooku, widzę kurwa klikanie w sada, mówię, dobra, gra w Rusta zamiast tego, no bo co innego robi Bruce w życiu, no dobra, księgowa pewnie już jest załatwiona, bo jest godzina 13, no chyba kurwa by nie siedział o godzinie specjalnie 12 do księgowej, jak jesteśmy umówieni na 13. Oto sobie gra w Rasika, a zaraz będzie. No to mówisz mi, że będzie za pół godziny, wchodzę na Discord, będzie za pół godziny i nic się nie stało.
Ej, dobra,
Ja
I
prosta sprawa, dobra, nie, uwaga. Prosta sprawa.
powiem więcej.
Pokaż k***a Steama, pokaż Steama.
dosłownie w tym momencie miałem iść i się kurwa myć i tyle. I do mnie dzwonisz na fejsie i nie, mówię, że będę za pół godziny, a ty tak zrobiłeś narrację, że
Narrację, kurwa. Nauczyłem go tego słowa i pierdoli.
kurwa nie wiem.
Narracja, narracja.
Po prostu było słychać, jakbyś klikał w sad.
No ja ciągle kurwa klikam, oglądam sobie filmy na YouTube, teraz mam żałosne debaty prezydenckie, 23 minuta, 52 sekunda.
To czemu nie jesteś, to czemu zamiast się myć wcześniej nasz opluwasz, plujesz w ryj nie tylko mi i
Dosłownie,
No
tym dwóm
tak?
nie wiem, nie spodziewałem się, że aż tak stricte punkt 13, ani minutę spóźnienia.
innym kurwa ziomalom?
Myślałem, że no w okolicach 13, no kurwa, no nie wiem, no.
No to sorry, nie? Moja wina jak coś. Zrobiłem kurwa ohydną narrację, no i nara.
No nie.
Ambrosem
Kurwa mać.
Witam,
przesyła
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Ambrożen.
9 zł.
Dzięki bardzo, stary, za dotację, bardzo miłe.
Dobry wieczór dla bossa i dla widzów.
Tak, umawiałem się na 13, to jest 13, kurwa, no.
Stary.
No lekko na mnie naskoczyłeś, czy nie? Lekko na mnie naskoczyłeś, kolego.
No dobra, ty na mnie kurwa swoich ludzi kurwa naskakujesz, bo kurwa zawsze tak robisz.
Ja na swoich... Dobra.
Tak, kurwa.
Po pierwsze, mówisz mi tak, nie, dobra, nie ma to żadnego znaczenia, nie ma to żadnego znaczenia. Jestem w stanie nawet poczekać kolejną kurwa godzinę, tak jak zawsze, zresztą w życiu kurwa czekałem, że się pojawisz. Chuj mnie to obchodzi. Niech po prostu inni zobaczą, jakim jesteś człowiekiem. No i ty w temacie. No i nara.
Ale ja ci kurwa na nic nie każę, kurde, no nie wiem. Trudno ci jest poczekać, nie wiem, 5 minut czy coś, jak się człowiek chce umyć.
Przecież powiedziałeś, że będzie za pół godziny.
Nie wiem, no suchar walnął, że gdzieś tam 13 i sobie pomyślałem, no okej, w okolicach 13 sobie zaczniemy grać na chillku. Nie wiedziałem, że jesteśmy aż, to nie wiem,
<laughs>
Nie, słuchaj, nie, słuchaj, czekaj.
tak
Dobra, tutaj trzeba. My, Overpow chciał o 14, ale cisnęliśmy, żeby zacząć wcześniej. I Overpow powiedział 13, więc zmieniliśmy z 14 na 13 w ramach tego, że każda minuta się liczy. Więc jeśli każda minuta się liczy i jeśli przełożyliśmy o godzinkę, to znaczy, że chcemy grać
Jaja se
No oczywiście,
typowo o 13.
kurwa ze mnie robicie.
że tak.
Nie wiem, jesteśmy kurwa streamerami, mamy kurwa setki wolnych kurwa godzin i takie coś, że każda minuta się liczy.
No nie mamy, bo Overpow ma dziś urodziny i wieczorem może będzie chciał wyjść na miasto. Tak samo wczoraj, nie mieliśmy setek wolnych godzin, bo wczoraj ty wychodziłeś na miasto. Więc no nie jest tak, no właśnie organizujemy się, bo jesteśmy w czterech dorosłych mężczyzn i każdy ma swój jakiś wolny czas i wiesz, no chcemy wykorzystać każdą minutę akurat.
No.
Nie wiem.
Aczkolwiek po prostu, dobra, no kurwa, whatever, whatever, co robisz, gramy czy co? Czy czekamy?
Nie, no oczywiście, że nie.
Czy...
Z czatem Remka mam wyjebane. Niech on se tam napierdala na mnie swoją armią, a se grajcie w trójkę.
<laughs>
Oczywiście przepraszam, Slayprox i ciebie.
Nie no, kurwa, Bruce.
Nie, to są jakieś jaja, to są jakieś absurdalne jaja jak coś.
To jest komedia w chuj. To jest mental, kurwa, stary, to jest dziecko. To jest dziecko, kurwa, dziecko.
Serio, ja myślałem, że ja robię najgorsze ruchy w szachach, ale ty po prostu grasz kurwa w szachy w życie i
Ej, kurwa,
Tak, oczywiście.
blunderujesz za każdym razem.
Bruce, Bruce, dobra, rada, to jest najgorsze, co możesz kurwa zrobić w tym momencie. Kurwa,
On jest tak, kurwa, niewdzięczny. On jest tak, kurwa, niewdzięczny. Ja pierdolę, jak można być aż tak małym człowiekiem?
Overpow to jest twój przyjaciel, czy też dobry kolega. To nie jest tak, że kurwa teraz się obrażasz na cały świat i...
Kurwa, dobry kolega, fałszywy kolega.
Nie, no kurwa, no to jest wasza tutaj jakaś sprawa, no to jest dziwne, ale po prostu ja ci po prostu mówię, że to jest, jak to się nazywa? Kiepskie dla ruchu internetowego, znowuż.
Okej, dobra, no to będę kurwa, nie wiem, udawał, że deszcz pada.
No nie, ale nie chodzi mi o to, nie chodzi mi o to. Dobra, czego potrzebujesz, żeby mieć lepszy humor? Bo widzę, że jesteś zły.
Nie, ja miałem dobry humor, dopóki Remek nie...
No ale teraz już masz zły, więc czego teraz potrzebujesz, żeby ci się poprawił humor? Czego byś oczekiwał?
Nic, bo to już jest nie do odwrócenia.
Spójrz sobie na czat Remigiusza.
Ej, Remek, rozjebałeś nam ekipę i napraw to.
No rozjebałem wam Wielkanoc. Przy okazji.
Zobacz sobie czat Remigiusza i to jest wszystko przez narrację, tak jakby, żeby nie było, nie mam.
Nie, to jest wszystko przez ciebie.
No ale to kurwa, to nie patrz na czat Remigiusza, mamy grać se w czwórkę w GTA.
Czy jakbyś powiedział, no dobra, dobra, to szybko idźcie tam my i widzimy się za pół godziny, my w tym czasie polatamy samolotem, byłby taki czas? Bo ja ci powiem, nie, nie byłby. Ale oczywiście wielki Remigiusz musiał pokazać,
Dosłownie kurwa to ze Slayem omawiałem, że zaraz wejdziemy w GTA i coś porobimy przez pół godziny. Dosłownie to powiedzieliśmy.
No, było to powiedziane, no.
no ale
Nic nie było tobie mówione, kurwa, oprócz tego, że za pół godziny będziesz.
nie,
Ale no bo wiesz, też nie możesz, Bruce, oczekiwać, że nie będzie powiedziane, że mieliśmy być o 13, a ciebie nie ma.
a na Facebook,
Suchar jest, Remek jest, ja jestem, ciebie nie ma.
ja też jestem, no poszedłbym się po prostu myć.
No ludzie sami potrafią wyciągnąć wnioski.
No kurwa mać, ja już szedłem się myć w momencie,
No to idź, no to odpal, odpal teraz streama, kurwa, pójdź się umyć.
ale szedłem się myć dosłownie w tym samym momencie, jak do mnie zadzwonił Remek. Mogę pokazać, że w tym filmik oglądałem.
No dobrze, a umyłeś się już czy nie?
Nie, no bo szedłem się myć, zadzwonił Remek.
No dobrze, no to patrz, odpal teraz streamka, miej tam kurwa puszczoną muzyczkę, pójdź się umyć, my sobie kurwa porobimy w GTA, bo i tak się chłopaki muszą ubrać na kolejne misje. I potem kurwa wrócisz i gramy.
To było lekkie potknięcie dzisiaj. Po prostu lekkie potknięcie z samego rana.
Kurwa, dawaj zimny prysznic, kurwa, na.
No, Sleju, zobacz sobie na czat Remka, przez co, jak, w jakim kierunku pokierował dzisiaj rozmowę i mi się to nie podoba.
Ale dobrze, ale będziesz miał swój czat, zależy ci na twoim czacie, nie zależy ci na czacie Remka, nie zależy ci.
Nie wiem, ja bym nie pozwolił, żeby na moim czacie, nie wiem, takie teksty o Remku, Asi czy coś padały, kurwa.
Dobra, jesteś ostatnim pizdą. Ostatni kurwa raz znany jako i nie wiem jaki użytkownik pisał takie rzeczy nie raz. Bruce, chcesz zachować się jak ostatnia kurewka na czacie i być nowym disem? Proszę cię bardzo. Ja nawet będę przeszczęśliwy, bo jesteś taką kurwą w tym momencie, że to jest niesamowite.
Świnio Kamara to podar.
Nic złego nie zrobiłem.
Ty jesteś.
Nie, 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 kolego. Posłuchaj bardzo ważnie. No, ewidentnie czat wydał wyrok. Słuchaj, kiedyś byłem pierdolony, ale nigdy będę pierdolony, jak ty w tym momencie jesteś pierdolony za to, jaką jesteś osobą.
Bo jesteś kurwa populistą,
Nie.
Dosłownie.
bo to twój czat, kurwa, wydałby, no nic,
Słucham, populistą jesteś, a ty jesteś takim dziadkiem 80-letnim, co tam kurwa kieruje kobieta w tym momencie i taka jest prawda, odkąd znalazłeś tam kurwa Renatę, to się zmieniłeś o 180 stopni i prawda jest taka, że stałeś się jeszcze gorszą samą osobą.
nic dziwnego. Wow, patrzcie, kurwa, nie?
Nie obchodzi mnie to, że będę, nie ja mam ten gadać, ale już mnie to totalnie nie obchodzi.
Ogólnie...
Czat wydał wyrok,
Pierdolisz
Suchar.
czat wydał wyrok, czat wydał wyrok, czat wydał wyrok,
głupoty, masz oblężoną twierdzę, chcesz wyglądać na nieudacznika i będziesz kurwa nieudacznikiem.
Dobrze mu powiedział.
Niestety, wybacz mi, sorry.
czat wydał
Za wszystkie będę, sam przeproszę kurwa Boga, ale ciebie do spodu, pierdolć się, nara kurwo.
wyrok.
No nara, wypierdalaj.
No.
To jest bardzo dziwna rozmowa pomiędzy wami, chłopaki.
Odwołuj te kampery.
To i nie...
Odwołuj te kampery, kurwa. Odwołuj te kampery.
O. I się rozjebała ekipa.
Nie wiem, kurwa. Mam być jak Jezus i nastawić ludzi policzę, powiedzieć tak, przepraszam, przepraszam, zrobiłem kurwa narrację, powiedziałem, że grasz w Rasta.
No nie, ale kurwa, czemu wy nagle z dyskusji o tym, że kurwa
Skoczyliście sobie do gardeł.
Ale ty nie chce mi się.
ktoś komuś powiedział, że gra w Rasta, wy nagle zaczynacie kurwa jechać w O co tu chodzi?
Ale kolego, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dobra, powiem tak, ja mam cały czas wypierdolone, chcę po prostu sobie pograć w GTA, ale no nie można, nie można, aż mi ręka trzęsie, kiedy on takie rzeczy gada, że ja tworzę narrację, ja tworzę kurwa narrację, nauczył się tylko słowa kurwa pół roku temu i zawsze mówi, że jest
No ja też.
Tak.
narracja prowadzona taka.
Możesz taką narrację, jesteś populistą, powiesz coś tam, czat ci poklaskuje, kurwa, i twój czat wydał wyrok, wow, kurwa, normalnie,
<laughs>
Co z tego, że mój czat wydał wyrok, kurwa, mokry sarny pierdolił 3 lata temu razem kurwa z całym
no.
Dobra, ale...
Xal Industries i wiesz co, nie wchodzi na ich kurwa czaty, bo ich pierdoliłem. Pierdoliłem kurwa tego gówno jadacza.
No bo Bruce...
Gościu kurwa, Xajo mu pluł wodą do twarzy i on to zlizywał, a ty mówisz, że kurwa trzeba patrzeć na innych czat.
No tutaj ma rację Over, tutaj ma rację Over niestety.
Innych kurwa czat zobaczyć.
Słuchaj Bruce, no obchodzi cię twój czat, a nie Overa, no po prostu to co powiedziałem wcześniej.
No.
No kurwa powiedział słowa prawdy, tak?
No.
Więc tutaj, no ciężko się nie zgodzić, po prostu obchodzi cię twój czat, a nie kurwa Overa. I oczywistym jest, kurwa, że w streamingu czasami narrację, no nie, czasami się stworzy narrację, jakiś żart
No Suchar też trochę na taką pizdę wychodzi, k***a, bo nadal chce se na upośledzonym kurwa content kręcić, więc mu nie powie, że jest zwykłą kurwą, pomimo że wie, że jest. No. Też mało honorowe.
się powie, przez który tworzy się kurwa jakiś żart chwilowy na czacie. Ale kurwa, ty też możesz stworzyć żart kurwa overpoku i to wszystko jest w kwestii
No, Remek robi żart o mnie moim kosztem, moim kosztem.
dystansu i żartowania z siebie.
Nie, ale czekaj, no żart twoim kosztem, że nie macie na czas, no to też inaczej, to jest sytuacja, w której ty mówisz, dobra, sorry chłopaki i godzisz się na to, że sobie pożartujemy z tego, że nie jesteś na czas.
Powiedziałem, że gra w Rasta, kiedy...
Źródło zasłonili sponsorem,
Po prostu pochylasz głowę, nie jesteś
że z Gitowni to jest, tak? Pozdrawiamy kanał Gitownia.
Dzięki, Lem.
Nie, nie.
na czas. Inaczej, jako, słuchaj stary, ja też wielokrotnie byłem w wielu miejscach spóźniony. W momencie, w którym jesteś spóźniony, no niestety godzisz się na to, że ludzie sobie trochę bekę z ciebie będą teraz robić. W sensie, no odjebałeś.
No dobrze, tylko ja serio, ja wczoraj słyszałem 14, 13, myślałem, że sobie przyjdę tak w tej godzinie
No właśnie i to pokazuje, kurwa, jakim gównem, a nie człowiekiem jesteś w momencie, kiedy...
On kurwa za dużo myśli.
Chłopie, kurwa, ty jesteś tak irrelevant w polskim internecie, chyba że akurat potrzebny jest ktoś, żeby się z niego pośmiać, że ty, kurwa, powinieneś o 12:30, kurwa, już tam czekać, kurwa, i slota pilnować, kurwa, na Discordzie. No ja pierdolę, jak mnie to wkurwia.
będzie okej, nie wiedziałem, że jesteśmy jak w zegarku szwajcarskim, mówię, no przyrzekam, no nie wiedziałem.
Ale dobrze, no i ale uwaga, nie było z tego wielkiej dramy.
I nic się nie stało.
No jak się nie stało, jak...
Nie było z tego wielkiej dramy. No powie, no czek, mówi, no ale to powiedział Remigiusz lekki żart, zagrasz żarta i słuchaj, i beka, i Remigiusz mówił do Sleja, nie, uważaj, czy daj mi dokończyć.
I to spowodowało jebalnię,
I Remek mówi do Sleja tak, dobra, to chuj porobimy coś kurwa na GTA, coś polatamy, będzie git.
no,
No i kurwa czekamy i tyle,
no, ale to
No i my już się
i ja też czekam.
no, no tak, okej.
logowaliśmy, inaczej, w ogóle nie wałkowaliśmy tego tematu, my już chcieliśmy sobie porobić rzeczy.
No ale jebalnia się otworzyła, to tak jakby Remek dał komendę, no Bruce coś tam zapraszam do jebania go paskami, no po prostu mi się...
Ale dobra, Bruce, czego ty oczekujesz? Że z dnia na dzień ludzie na czacie nigdy już się nie żartują? Że nigdy nikt nie będzie był kurwa...
Nie, bo prawdopodobnie nikt mnie nie lubił Remka na czacie, whatever, ale
No wcale tak nie jest.
tak pokierował rozmowę, że się na mnie odpalili i to mi się nie spodobało.
Dobrze, dobrze, czyli nigdy, nigdy jak dzwoniłem do ciebie akurat nie grałeś w raz, tak byśmy mówili na jakąś godzinkę, akurat tak się stało, że jak powiedziałem teraz taki żart, to po prostu się mega wkurwił.
Nie, nie, nie raz,
Stałeś złą jakąś kurwa lewą nogą i się na mnie wyżywasz.
no ale też nie raz się zawiodłem i się spóźniłem, tak.
Niepotrzebnie, bo teraz prowokujesz tylko...
I byłem za to jebany przez ludzi i też jestem na to zły, ale dzisiaj tak nie było. Wstałem o 11, nie jestem w łóżku i właśnie miałem się myć. I no i tyle. Po prostu tak jakby zdarza się tak czasami, no bo to też jest moja wina, że wcześniej się spóźniałem, albo kurwa ty do mnie dzwonisz, jesteśmy umówieni, a ja kurwa śpię. I to nie jest w porządku i przyznaję się do tego, ale dzisiaj nic złego nie zrobiłem, po prostu nie wiedziałem, że...
Jak nic, dobra, nie kurwa, nic złego nie zrobiłeś, stary, wszedłeś i najechałeś do mnie totalnie.
Nie no.
Ja byłem po prostu w szoku, bo nic się takiego nie stało, oprócz tego, że powiedziałem, że grasz w Rasta, bo było słychać wsada.
No bo stary, bo zobaczyłem twój czat po prostu i mi się, no po prostu, no nie wiem, no poirytowało mnie to.
Faktycznie. I co z tego zobaczyłeś tych ludzi? Co z tego zobaczyłeś tych ludzi? Co się stało?
No
Nie masz jakby...
Klub pajac cpundance pajac cpundance pajac jebaniac pundance pajac
Czy aż tak bardzo się boi, że nie wiem, użytkownik jeden napisze, że nie wiem, kurwa,
napisało,
cpundance pajac cpundance świniojeba.
wywóz?
zaczęło 100 osób, tam wywóz, nie no mogę wyjść, wywieziony, whatever, ale ty się zacząłeś do tego śmiać i po prostu zobaczyłem twoją
Dzięki za suba, Ciemny Żulek. I Spencer 63.
Mam płakać?
reakcję.
Czy ja mam płakać w internecie? Czy ja mam mieć poważną minę?
No nie, no nie mówię, że masz płakać, no, ale no mogło mi się to nie spodobać, po prostu.
Dobra, Bruce, czy jak powiem, uwaga, nie piszemy takich rzeczy, czy to zadziała?
Nie.
Czy jak powiem, czy ja będę miał poważną minę i będę na to zwracał uwagi, to to zadziała?
Nie, ale możesz zapobiec temu.
Mila atmosferka.
A kurwa, znowu twoja, pewnie gra wrasta. Albo kurwa śpi, ma nas wyjebane. O, i czat zaczyna spamać.
Co?
No tak, żeś to kurwa przedstawił mnie dzisiaj. Tak mnie przedstawiłeś.
Ale wiesz, co jest trochę smutne, Bruce? Ale nie, ogólnie trochę smutne jest to, że bo ty mówisz, że on to tak przedstawił, ale z drugiej strony ty mówiłeś, że oglądałeś jakąś debatę polityczną przed chwilą.
No.
No właśnie.
Tak, no tak, tak, ale tak.
No to tak trochę masz w nas wyjebane. No jeżeli oglądasz filmik na YouTubie, no to.
No właśnie, nie, właśnie nie, bo ja tak nie wiedziałem, że jesteśmy umówieni jak w zegarku szwajcarskim, bo tu coś 14, wczoraj 13, ja stwierdziłem, a gdzieś tak w okolicach 13 się odpalę, nawet możecie wejść Na mój Discord, zobaczyć, że na moim Discordzie napisałem, że będzie streamek do godziny, a pisałem to o 12 chyba 26, no. Czyli tak byłbym sobie między 13 a 13:30. Bo po prostu nie...
Ale ty kumasz, że my tego nie wiedzieliśmy, po prostu do ciebie zadzwoniłem, żeby się dowiedzieć, kiedy będziesz.
Nie, ale ogólnie nie, ale wiesz co, wiesz,
Ja nie
No to jest debil,
słuchaj, no bo to też jest
wiedziałem, że
kurwa, to jest debil.
tak.
jesteśmy punkt umówieni, po prostu nie wiedziałem.
Dobra, okej, nie wiedziałeś, ale no to wiesz, no to po prostu no Remek rzucił coś takiego, ale no rzeczywiście ciebie nie ma o tej godzinie. No ja nie uważam, to był po prostu rzucony żart. Inaczej, jeżeli uważasz, że gdyby nie ten żart, to dzisiaj wszyscy by pisali, że o wow, ale będzie super, czekamy na Bruce'a i tak dalej. Zawsze będą osoby, które cię nie będą lubić i zawsze będą cię pierdolić, jakby dla zasady nawet. Więc no nie wydaje mi się, że tutaj słowa Remka akurat sprawiły, że ludzie się jakoś dzisiaj wyjątkowo nakręcili. Wydaje mi się, że swoją reakcją sprawiłeś, że teraz to już jest kurwa pociąg.
No teraz są nakręceni i teraz jak nie będziemy grali, to dalej będzie
Nie wiem, kurwa, teraz to już jest...
Ta, jebać go do dupy, kurwa, co to kurwa jest? Po prostu ludzie widzą, kurwa, jakim on podłym człowiekiem, kurwa, jest. Jesteś podłym człowiekiem i tyle, kurwa, no i chuj ci w dupę. Proste, proste.
kolejny odcinek na YouTubie, będzie kurwa cały dzień klubu i no...
Nie, ja po prostu chciałbym mieć jeden dzień w spokoju, no. Jeden dzień w spokoju. Po prostu zmęczony jestem.
No dobrze, to odpalmy sobie kurwa GTA, patrzysz na swój czat, na którym twoja moderacja dba o to, żebyś miał spokój i sobie gramy milutko w GTA i mamy dzień spokoju.
Nie, dobrze.
Nie, bo wiesz co, bo też...
Przepraszam, Remik, już trochę mnie poniosło. Mam ciężki okres i łatwo wybucham.
<laughs>
Może
Ty, no, nie masz ciężki okres, tylko masz okres, kurwa, po prostu, no. Jesteś pizdą.
przesadziłem, nie wiem. Szczerze po prostu myślałem, że może odpalimy się mniej więcej 13, 14 bez jakiegoś szwajcarskiego zegarka i będzie chill. Tym bardziej, że to jest GTA, można sobie, nie wiem, polatać. Nie wiem, jakbym wiedział, że no punkt 13 mamy być i ani minuty spóźnienia, to trochę inaczej bym się nastawił. Bo ja nie śpię, nie jestem wyspany, jestem praktycznie gotowy, tylko muszę się wykąpać.
Ja
No dobrze, Bruce.
Ej, znaczy, ej, szczerze, to...
powiem, co powiem, ale mam wyjebane. Ja mogę grać w GTA i szczerze, ja zapominam o tej sytuacji, nie po tej sytuacji. Jest 13:30 zaraz.
No nie było tej sytuacji, ale teraz jest świetna reakcja, ale nie, ale moim zdaniem teraz świetna reakcja, po prostu git, git, w sensie...
Była ciemna strona, kurwa, teraz kurwa prysznic.
A o czym my gadamy? O co chodzi?
<laughs> Nie, dobra, nie, proszę nie.
No i git, ja wchodzę w GTA się rozgrzać.
Dobra, wchodzę w to, dobrze,
Idź się myć, odpalaj streama,
No i
zróbmy
waiting
super, no i super,
to RP.
screena, odpalaj se
no.
Tak, i chodź, zagraj, już się nie obrażaj, kurwa. Jakby w którym momencie ktoś, kurwa, powie, to wypierdalaj stąd, kurwa, cwany. Ja ciebie, kurwa, i te twoje humorki, kurwa. Cieciulcu pierdolony. Ja bym mu tak powiedział. Bo mnie, kurwa, nie dopuszczą. Nie, to kurwa masakra, no ile kurwa można, ile można. A jest naprawdę tylu, kurwa, jest tylu wartościowych streamerów, którzy, kurwa, raz, że będą tryhardować, nigdy się, kurwa, nie spóźnią, są, kurwa, mili, są sympatyczni, kurwa, szanują twój czas, kurwa, są wdzięczni. No ale potem Potem jest jak jest.
Mergani otworzył 500 fever case'ów w CS2.
No przerażające jest trochę to, co mówi Nitro, bo chyba ludzie działający z Bruce'em mają jakiś syndrom sztokholmski i mnie tak utrzymała w tym, no kurwa, wygrałem mając 100 HP. To by się gierka na YouTube'a nadała, ale nie mam <laughs> montażysty. Fajnie posłuchać języku faktów, jak ktoś mówi o Bruce'ie. Nie wiem, kurwa, co myśleć o tym człowieku, bo zawsze mam patrzenie skrzywdzone, bo gdzieś tam, kurwa, pisze do mnie, pomaga mu, mamy tą relację, zwierza mi się, ale nie czuję się szczerze lubiany przez niego. Mam takie wrażenie, że on robi to, co mu się opłaca i tyle, kurwa.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Over sprawił, że Bruce się nie skończył w 2019 roku, gdzie miał 200 widzów średnio, a podło z Remkiem skoczyło do 600. On chyba zapomniał, że wybił się na innych.
Wiesz, ale jego też bardzo łatwo bierze i weryfikuje rzeczywistość, bo to, że on ma 1000 widzów, on zarabia kurwa mniej niż streamerka, co tańczy na macie dla 100 widzów, wiesz. Bo ktoś powie, że on to robi dla zarobku, chuja z tego zarabia. On ma kurwa mniej widzów niż, on ma mniej subów niż Netroda IQ, no. Rozumiesz, to nie można go nawet nazwać w tym wszystkim cwanym, no. I tak samo, kurwa, jakiś chłop nagrywa mnie TikToka, szkaluje mnie, miesza mnie z błotem, gdzie ja się wpierdalam między Bruce'a i jego oprawców, staram się ich porozumieć dla dobra Bruce'a, bo mnie o to prosił. Pogadaliśmy z chłopakami, okazuje się, że można dojść do porozumienia i co kurwa? Gerber mówi, że chuj mi w dupę, ja jestem jego wrogiem, on zapomniał, że tak powiedział. No takie kurwa, wiesz, że nic nie wiesz. Kurwi to. Nie wyjebię go już z turnieju. Co do turnieju to też kurwa jest śmieszna sytuacja, bo tak, chuj, że nie mam sponsorów, nie będę płakał, nie ma i trudno. Może się znajdą. Napisałem post na LinkedInie, na Twitterze, na Instagramie. Powiedziałem, że jak jest ktoś zdecydowany, jakaś firma, jest tak zwany last call, jest szansa, żeby po prostu jeszcze zasponsorować, bo wydarzenie będzie wielkie, będzie piękne. Słuchajcie, no nie chcę mi się dłużej pierdolić o Bruce'ie.